<laughs> Czekajcie, czekajcie. Dobra, tak, dobra. Dobra, dobra, cześć, to ja. No dobra, mm, Xxm0tion. Pokażę wam takie malutkie wideo, jak zrobić, na przykład sobie zrobić, e, no nie wiem, na, naszej, na, na, na przykład na YouTube'a, chcesz sobie zrobić tą głowę, wiesz, znaczy coś takiego, to wam pokażę. Dobra, ja, ja akurat wybrałem to zdjęcie na przykład, nie? Znaczy jestem na FinePix Studio, ale to nieważne. Te zdjęcie dam na dole w komentarzu. Wybiorę. Okej. Robię tak, że go biorę, nie? Na przykład, aha. Nie, nie, dobra. Na przykład sobie wybieram na przykład, nie, że robię, że na przykład teraz niby zniknęły kolory, o, tak. Nie, nie. Tak, tak. I takie rzeczy, nie? Znaczy nie. Dobra, tak. Na przykład e, i tutaj potem idzie się na przykład na, rysuje się sobie, e, na jaki, na, na jaki sit e, są różne, jest PizAP. Jest, no na PizAP najlepiej. No tak, wchodzi się na PizAP, są, kurde, czekajcie. Dobra, wchodzi się na, jak ma się to takie coś, to wchodzi się na PizAP i na, i potem na przykład, na, znaczy to takie na internet PizAP, nie? I sobie jak tworzy się, rysuje się takie rzeczy, a potem dawa się na YouTubie, na waszą twarz, nie? No, e, okej, kończymy. Czyli to zdjęcie akurat, e, to zdjęcie e, damy na, na komentarze tego wideo, no. Aha, jeszcze pozdrawiam. <laughs> No, no dobra, potem będę pozdrawiał, no. No, proszę, jak chcecie zdjęcie, te są mam, te, te białe skończone, to na, na komentarze tej wideo. No, pa i widzimy się w przyszłej wideo. No, zobaczymy co jest, no, dobra, pa.